No to, co wszystko się działo, to jest kategoria cudu, że Pan Bóg nas jakoś zachował. Chcę wszystkim podziękować za wspólną modlitwę. Mam taką nadzieję, że będziemy mogli się spotkać pierwszego listopada tu na cmentarzu, a jeżeli nie, to no, myślę, że za rok w drugą niedzielę lipca. Bóg zapłać za obecność, Bóg zapłać za złożone ofiary. Z ogłoszeń to tylko jedna rzecz, została zna-, zostały znalezione klucze przy kościele, gdyby ktoś zgubił, będą w zakrystii. Druga rzecz, została zgubiona przy, przy, znaleziona przy plebanii pewna suma pieniędzy. Gdyby ktoś zgubił, można się zgłosić na plebanię. Gdyby ktoś nie, mu, nie był do Komunii Świętej, to po mszy świętej za chwilę będzie można w kościele parafialnym poprosić o Komunię Świętą. Bóg zapłać wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tej mszy świętej. Nie będę teraz wymieniał, żeby nie kusić Pana Boga, bo już dośćmy Go nabłagali. Chcę bardzo prosić chłopców z liturgicznej służby ołtarza, którzy pięknie dziś też po południu przyszli, żeby pomogli ogarnąć tutaj wszystko po mszy świętej. Na nasze kroczenie ku świętości, ku wieczności, na to byśmy każdy dzień przyjmowali jako dar od Pana Boga i potrafili jak najlepiej przyjąć, jak najlepiej wypełnić dobrem, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.